Cześć dzieciaki! Pokażę Wam dzisiaj, jak szybko możemy przygotować świetną zabawę z klaunem. Co będziemy potrzebować? Na pewno pomoc rodziców, a także pisaki, nożyk do cięcia. Żeby było bezpiecznie, zrobią to nasi rodzice. Kartonik, może być wieczko od pudełka, cokolwiek podobnego do mojego. Piłeczka, najważniejszy element zabawy. Zaczynamy! Pierwsze, co trzeba zrobić, to narysować naszego kolegę klauna. Zacznę od czapeczki. Moja czapeczka jest w kształcie trójkąta. Czas na głowę. Rysujemy największą, jaką tylko damy radę. Gotowa. Żeby klaun był śmieszniejszy, zróbmy mu jakieś zabawne włosy. Super! E, co teraz? Ach, oczy. No faktycznie, klaun musi widzieć. Mm. Zamaluję. Są. Świetnie. Czas na uśmiech. Usta oczywiście w kolorze czerwonym. Mamy to. I najważniejsze, nos. Nos musi być okrągły i duży. Bardzo duży. Jak najbardziej śmieszny. Jest. Mamy nos. Teraz wołamy rodziców. Mamo, pomóż mi! Rodzice wezmą nożyk i wytną otwór nosa. Jest to bardzo trudne i niebezpieczne, dlatego potrzebujemy pomoc rodziców. Gotowe!
Żeby było zabawniej, możemy ozdobić naszego klauna. Zróbcie mu kolorową czapeczkę, śmieszne włosy, może jakiś śmieszny kolor twarzy? Jak uważacie? Okej, mój jest gotowy. Czas na zabawę. Bierzemy piłeczkę, wkładamy i próbujemy trafić piłeczką w dziurę. Jest! Udało się! Spróbuję raz jeszcze. Wspaniale! Brawo! Miłej zabawy! Do zobaczenia!